Obserwacje Pykoszowe PeterFM. Podcast Piotra Pykosza. No i próbuję was znów zaskoczyć. A co mi tam? A co mi tam? Jest taki teraz szczególny i wspaniały, cudowny czas, że trzeba koniecznie was zaskakiwać. Siebie też. Dosłownie 10 minut temu pomyślałem sobie, warto złożyć życzenia. Jako szumnie siebie nazwę podcaster. Jeszcze nie roku, nie, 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 to nie ma co. Ale liczę na waszą przychylność tego wszystkiego, co ja tutaj robię, co ja tutaj mówię. Ja się uczę tego wszystkiego, więc dlatego tak, a nie inaczej. A postanowiłem dosłownie ten króciutki odcinek wrzucić tuż przed świętami, abyśmy się właśnie w takiej formie spotkali, abyśmy siebie nawzajem obdarzali miłością, bo to już są takie moje życzenia na ten czas. Święty czas Paschy 2020. Nikt, na pewno nikt nie przewidział, że będziemy ją tak przeżywać. Bardzo domowo, bardzo indywidualnie. Ale może dzięki temu głębiej. Może dzięki temu każdy z nas zatrzyma się, a przynajmniej ma taką szansę zatrzymać się i porozmawiać z Jezusem tak bardzo mocno, tak bardzo konkretnie. I tak sobie uświadomić, co tak naprawdę jest najważniejsze między mną a Bogiem. Jaka ta relacja jest. Wybaczcie te moje małe błędy, ale nie będę tym razem absolutnie ani montował, ani cokolwiek robił. Po prostu idę na żywca. Życzę wam, kochani, aby ten czas tych świąt na pewno będzie czasem trudnym, mimo wszystko. To nie podlega dyskusji, bo będzie inaczej. Ale żeby ten czas był bardzo owocnym czasem. Żebyście zwyciężali te wszelkie słabości, które się teraz ujawniają. Zwłaszcza w tych trudnościach związanych z relacjami względem drugiego człowieka. Względem nie tyle, że drugiego obcego, ale tego, który siedzi obok ciebie, tego bliskiego, twojej żony, twojego męża, twojego ojca, matki, syna, córki, brata, siostry i tak dalej, i tak dalej.
Ten czas Paschy to myślę, że taki swoisty czas przejścia, zmartwychwstania w tych relacjach. I życzę wam, abyście zmartwychwstali właśnie w tych wszystkich relacjach. Również tych dalszych, gdzie będziecie pewnie dzwonić, skypować, whatsappować i jeszcze tak różne można, messengerować na messengeruru i takie tam różne. Kochani, naprawdę życzę wam błogosławionych świąt. Niech te święta staną się taką szczególną okazją do zobaczenia Boga zupełnie inaczej. Wy żeście się już zatrzymali, ja też. I życzę wam szczególnie, żebyście w tym zatrzymaniu dostrzegli Jego. Naprawdę te rekolekcje świata, tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, one nie są zupełnie przypadkowo. One były całkowicie zaplanowane przez Jezusa. Po to, aby nam wiele rzeczy uświadomić. Życzę wam, żebyście właśnie taki czas sobie uświadomili. I powiedziałem, że to nie będzie długie, więc już milknę, a na koniec chciałbym tylko taką pocztówkę dźwiękową wam zaprezentować. Niech ten utwór będzie takim szczególnym utworem. Puśćcie go sobie szczególnie w niedzielę. Zachęcam. Tytuł tego utworu to I Can Only Imagine. Mogę sobie tylko wyobrazić w swobodnym tłumaczeniu zespołu MercyMe. Jest to jeden z najsłynniejszych utworów wielbiących w muzyce chrześcijańskiej w Stanach Zjednoczonych. Mnóstwo tygodni utrzymywało się na pierwszym miejscu właśnie na tej amerykańskiej liście muzyki chrześcijańskiej. Polecam także film Dotknij niebo, właśnie opowiadający o całej historii, jak ten utwór powstał. Jest niesamowitym świadectwem tego człowieka. Zachęcam, bardzo zachęcam. Warto sięgnąć po ten film. Można go bodajże na CDA też go zobaczyć. Polecam, polecam szczególnie Dotknij niebo i zespół MercyMe, I Can Only Imagine. No i ja jeszcze raz wam wszystkim życzący wszystkiego co najlepsze. Trzymajcie się, nie dawajcie się, pokonujcie swoje lęki, pokonujcie swoje strachy. I wyobraźcie sobie, jak możecie się spotkać z Jezusem. I can only imagine.
I can only imagine what it will be like when I walk by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine when that day comes and I find myself standing in the sun. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. Yeah. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in awe of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing? And hallelujah, will I be able to speak at all? I can only imagine. Hey, I can only imagine. Yeah, I can only imagine. Oh, I can Only imagine. I can only imagine when all I will do is forever, forever worship you. I can only imagine.